W tej części kursu opowiem o wymiarach systemowych. Zakładam oczywiście, że koncepcja wymiarów jako dodatkowych znaczników przy księgowaniu dokumentów jest Ci znana. Pokazywaliśmy ją kilka razy podczas księgowania różnych rodzajów dokumentów. W tej części kursu opowiem o kilku przydatnych funkcjach systemowych związanych z wymiarami, które przydają się do zarządzania nimi. Pokażemy sobie, w jaki sposób dodać nowe wymiary w systemie, jak ustawić wymiary globalne i domyślne wymiary dla poszczególnych wystąpień w systemie. Zacznijmy od odnalezienia wymiarów w systemie. W polu wyszukaj wpiszmy wymiary. W administracji znajdziemy listę naszych wymiarów systemowych. Każdy z wymiarów ma kod, nazwę, etykietę, którą pokazuję przy wyborze i etykietę filtru, czyli miejsce, pole, gdzie wpisujemy, w jaki sposób ma się nazywać nasz filtr, który będziemy używać w analizach. Mamy dodatkowy opis i możemy także wymiar zablokować, czyli system nie pozwoli użyć danego wymiaru. Nazwy wymiarów możemy też tłumaczyć. Mamy tutaj ikonkę tłumaczeń, gdzie możemy dla każdego z wymiarów i dla każdego z języków wprowadzić nazwę, tak żeby prawidłowo wyświetlał się przy przełączeniu aplikacji na inny język. Żeby obejrzeć wartości, które dany wymiar przyjmuje, możemy wejść w wartości wymiaru. Wejdźmy na przykładzie regionu, wytłumaczę, jakie kolumny, jakie rzeczy możemy tutaj ustawić. Oczywiście każda wartość wymiaru ma swój kod, natomiast struktura jest bardzo podobna jak w przypadku planu kont. Możemy tutaj taką strukturę stworzyć, gdzie w typie wartości wymiaru możemy określić, czy to jest wymiar, który jest nagłówkiem, sumą lub sumą od, sumą do. Natomiast jeśli jest to wymiar, na który możemy księgować, który możemy wybrać przy księgowaniu, otrzymuje typ normalne księgowanie. Czyli w tym przypadku stworzona została struktura regionów, gdzie suma do wartości się będą sumować dla poszczególnych sekcji. Tutaj mamy pewność, że gdy dodamy nową wartość wymiaru, na przykład 41, Europa Środkowa i damy normalne księgowanie, w momencie kiedy użyjemy utwórz wcięcia wartości wymiarów, system automatycznie ułoży nam tą strukturę wymiarów tak, żeby pasowało to do sumowania. To sumowanie przyda nam się później przy analizach. Nie będziemy musieli tworzyć sami wierszy sumujących, tylko wykorzystać te, które tutaj w strukturze są wykorzystane.
Obejrzymy sobie jeszcze strukturę innych wymiarów. Są prostsze. Dział, czyli wypisane po prostu działy firmy, projekt, projekty, które firma realizuje, lub sprzedawcy, czyli nasi zdefiniowani w systemie sprzedawcy. Kolejnym krokiem jest przypisanie tych wymiarów do naszych obiektów w systemie, czyli do nabywców, dostawców, zapasów, tak żeby jak najwięcej tutaj zadziałało domyślnych wymiarów, czyli wymiarów, które automatycznie podpowiedzą się na dokumentach w momencie, kiedy dany obiekt, dostawcę, nabywcę lub zapas lub konto księgi głównej wybierzemy na dokumencie. W jaki sposób to możemy zrobić? Przede wszystkim mamy tutaj taką możliwość jak wymiar domyślny typu konta. W ten sposób odgórnie możemy ustalić dla najbardziej popularnych tabel systemowych, że dany wymiar jest wymagany. Czyli możemy ustalić, że na przykład dla nabywców wymiar sprzedawca i wymiar konkretny, ten sam kod oznacza, że będzie musiał zawsze przy każdym nabywcy pojawić się ten wymiar i musi być on zaksięgowany. Jeśli ustawimy go w ten sposób, kod obowiązkowy, system będzie pilnował, żeby ten wymiar sprzedawca został przy nabywcy wybrany, natomiast nie sugeruje żadnego wyboru. Po prostu musimy jakiś kod wybrać. W ten sposób zasugeruje wybór, natomiast nie musi to być ten sprzedawca. Możemy przy dokumencie wybrać innego. Oznaczenie bez kodu pozwoli nam ustawić tak, że system nie przyjmie żadnej wartości tego wymiaru. Wymiary domyślne możemy także przypisać na listach. Wejdźmy na listę nabywców i za pomocą funkcji możemy czy to pojedynczemu, czy zaznaczając wiele wierszy, przypisać wymiary domyślne. Czyli możemy zaznaczyć kilku nabywców, wymiary, zakres. Ta funkcja jest także dostępna w zakładce Nawiguj. Wymiary, zakres. Jak widzimy, już częściowo domyślne wymiary mamy, czyli mamy dział, wymiar dział i wartość wymiaru sales. Mamy grupę nabywców i mamy region. Dla regionu mamy kod obowiązkowy. Te możemy sobie usunąć.
To też. Dodajmy nową zasadę, czyli wymagaj kodu sprzedawcy przy tych nabywcach, które zaznaczyliśmy. Jeśli damy OK i wejdziemy później w jednego z nabywców, klikniemy wymiary wiersz lub skrótem klawiszowym Ctrl-Shift-D, powinien tutaj nam złapać informację o tym, jakie ustawienia na tym konkretnym wierszu mamy. W ten sposób przypisaliśmy wymiar sprzedawcy do wielu istniejących nabywców.